Są rzeczy w Minecrafcie, o których twórcy nie chcą, abyśmy wiedzieli! Ale ja dzisiaj zepsuję ich plany! Oto dwanaście błędów i trików, które totalnie zniszczą ci mózg! Wystarczy, że zostawisz łapkę w górę i suba, a ja zajmę się resztą! Od najnowszych wersji Minecrafta możemy w końcu cieszyć się łódką ze skrzynką! Jednak to wszystko oczywiście nie może być takie piękne!
Jak zwykle już w tej grze
Coś musi być z nią nie tak! Przyjrzeliście się jej kiedyś dokładnie? Bo ja tak i wiecie co? Już nigdy tego nie odzobaczę! Skrzynka w łódce z każdej strony ma dwanaście pikseli długości, gdy normalna skrzynka ma dwa więcej! Dokładniej mówiąc, zmniejszyli ją o piętnaście procent, a nadal ma taką samą pojemność! A co ciekawe, łódka w wagoniku ma normalnie szesnaście pikseli! Tylko ta w łódce jest jakaś dziwna. Zwróciliście kiedyś uwagę na cienie mobów?
Ja nie, ale dzisiaj postanowiłem to zmienić.
Okazuje się, że każdy mob, co całkiem logiczne, go ma. Ja nie, chyba że kliknę F pięć, to mam, dobra, nie mam pytań. Wróćmy do mobów. Okazuje się bowiem, że ich cień jest na tyle silny, że nie tylko pojawia się pod nimi, on również przenika przez bloki. I to nie jakieś szyby, tylko pełnoprawne, silne, solidne półbloki. Robi się przez to o połowę słabszy, ale nadal jest. A co jeszcze śmieszniejsze, na pół bloku go nie ma, ale tam jest. Nie mam pytań. Na pewno nie raz każdy z nas bawił się redstone'em.
Fajne jest w sumie, więc nie ma się co dziwić, nie?
Ale okazuje się, że jest jeden blok i kilka itemów, które mogą być do tego bardzo, ale to bardzo przydatne. A jest to szafa grająca i płyty. Tak, sam w to nie wierzę, ale zaraz wam to udowodnię. I co najważniejsze, nie mówię tu o żadnych skomplikowanych mechanizmach, ale o czymś, co może przydać się każdemu z was. Tak się składa, że jeśli połączymy szafy grające z komparatorami, to w zależności od tego, jaką płytę wrzucicie do środka, tak daleki sygnał redstone'a on wyda. O, płyta, która znajduje się jako pierwsza w E Q, daje tylko jedną kratkę zasięgu. Druga płyta w E Q daje już dwie, potem trzy, cztery, pięć i tak aż do maksymalnego zasięgu. Fajne, nie? Można zrobić tajne przejście, które otwiera się tylko i wyłącznie na konkretną płytę.
Nie działa i działa.
Ja się tym totalnie jaram. Czas na kolejne rzeczy, które już nigdy nie wyjdą wam z głowy. Nie bez powodu jestem na wodzie.
Wiadro z wodą wszyscy znają i kochają.
Wiadomo też, że możemy do niego złapać jakąś rybę, nie? Dajmy na to łososia. A teraz spokojnie przyjrzyjmy się obu tym itemom. Po lewej stronie puste wiadro i po prawej stronie wiadro z łososiem. Czy tylko ja widzę, że coś jest nie tak? Spójrzmy na to jeszcze bliżej. Normalne wiadro znajduje się jeden piksel wyżej od wiadra z jakąkolwiek rybą.
I to nie kwestia tego, że ryba się nie zmieści, bo mogli dać ją piksel wyżej, nie?
Po prostu chyba komuś się musiało źle kliknąć. Nie dotyczy to tylko i wyłącznie łososia, ale też rozdymki, dorsza, Nemo i nawet aksolota. Wszystkie z tych wiader są dokładnie jeden piksel niżej niż zwykłe. I nie wiem jak was, ale moje oczy już bolą. Czasami Wstaję z łóżka po nieprzespanej nocy, patrzę w okno istnieją rzeczy, które nie istnieją.
i zastanawiam się, czy Potem przypominam sobie, że to jest Minecraft, więc tu wszystko jest możliwe.
A zaraz pokażę wam, jak wygląda item, który nie istnieje. Kojarzycie pandy, co nie?
Małe, fajne, dobra, może niekoniecznie takie małe, ale stworzonka, które lubią jeść.
Najczęściej jedzą bambusy, ale tak naprawdę mogą jeść wszystko, co tylko chcemy. A to za pomocą tej komendy, która może nam się dzisiaj przydać.
Na przykład szkło. Mogę dać pandzie do jedzenia szkło i będzie je jadła, nie pytajcie proszę dlaczego.
I właśnie dzięki temu będziemy mogli stworzyć coś, co nie istnieje. Sęk w tym, że musimy naszej pandzie dać do jedzenia lunetę.
Spyglass, proszę bardzo.
I kiedy tylko zacznie je jeść, stanie się to! Dookoła zaczną rozrzucać się tekstury, które nie istnieją.
Co to jest za fioletowa kropka?
I to nie jest kwestia tego, że mam shadery.
Obiecuję wam, mogę je wyłączyć i będzie działo się dokładnie to samo. Wszystko to jest spowodowane jedną prostą rzeczą. Otóż Minecraft nie przewidział, że ktokolwiek będzie kiedykolwiek chciał jeść lunetę. Ale co ciekawe, przemyśleli to dosłownie z każdym innym blokiem.
Mogę dać jej do jedzenia name taga.
I akurat on ma normalne partikle, a nie jakieś fioletowe, dziwne kwadraty. Nie wnikam.
Ale jedno jest pewne, zobaczyliśmy coś, czego widzieć nie powinniśmy.
Proszę, nie zamykajcie mnie za to w więzieniu.
Chcę zmienić imię mojej owcy.
Ma na imię Marlena, ale chciałbym, żeby wszyscy to widzieli.
No to co mogę zrobić, jest ultra proste. Ja no wchodzę do kowadła, daję name taga i zmieniam imię.
Marlena, proszę bardzo, gotowe.
Koszt zaklęcia jeden level. Fajnie, fajnie, całkiem tanio, Marlena gotowa. Równie dobrze mógłbym tutaj wpisać Dinnerbone, jak wszyscy dobrze wiemy, wtedy moja Marlena byłaby do góry nogami.
I wszystko super, ale jeśli chciałbym tego Dinnerbone'a dać
większej ilości zwierząt,
to co jak co, ale tego expa trochę zejdzie. Proszę bardzo, pięć name tagów i zabrało mi już pięć leveli.
Co gdyby jednak dało się oszukać system? Nazwać naraz nie jeden, a maksymalnie sześćdziesiąt cztery name tagi. Jako że się stakują, nie powinno być z tym problemu. Wpisuję Dinnerbone, mamy trzydzieści sześć, a koszt zaklęcia to nadal jeden level. Mam dwudziesty czwarty level, zapamiętajcie to. Biorę name tagi i mam dwudziesty trzeci. A więc nazwałem trzydzieści sześć name tagów za pomocą jednego levela. Czy to nie jest dobry deal? Oszukaliśmy system. A zostając już w temacie kowadeł, widziałem ostatnio na TikToku kilka eksperymentów, które pokazywały, jak silne naprawdę one są.
Położyłem pod spodem kilka sadzonek i kilka roślinek.
No i okazuje się, że kowadło to tak naprawdę nie daje sobie z nimi rady. Jest to dziwne, okej, jest nawet bardzo dziwne. Ale jest coś, co jeszcze bardziej mi ryje banie. Oto uschnięty krzak.
Wydawać by się mogło, że prawie identyczny item do normalnej sadzonki, nie?
Więc tak jak w przypadku sadzonki, powinien on to kowadło niszczyć na strzępy. Ale czy na pewno? Sprawdźmy to! Eee, tak. W sensie znaczy nie! Nie niszczy kowadła, tylko kowadło niszczy uschnięty krzak. Kompletnie odwrotnie niż z kwiatami i normalnymi sadzonkami. Dlaczego?
Nie mam pojęcia, ale jest to co najmniej dziwne. Enchantu torpeda na trójzębie chyba nikomu nie muszę przedstawiać.
Działa on tak, że podczas deszczu albo kiedy jesteśmy w wodzie możemy teleportować się razem z naszym trójzębem. Albo bardziej lecieć niż teleportować się, nieważne.
Wszyscy wiemy, o co chodzi, nie? I mało tego, jest to na tyle wszechstronne, że wystarczy naprawdę tylko ciupka wody, jak na przykład tutaj w tej skrzynce, a i tak będzie działać. Fajnie, ale czy na pewno? Tutaj tej wody ledwo dotykaliśmy. A kiedy weźmiemy taki kocioł i go wypełnimy tym samym,
to możemy do niego wejść, no i co jak co, ale w wodzie ewidentnie jestem.
Nawet bardziej niż na tej skrzynce. Ale trójząb już nie działa! Ta woda musi być jakiegoś gorszego sortu. Okazuje się jednak, że nie tylko woda może być lepszego albo gorszego sortu. To samo dotyczy wagoników. Albo raczej tego, jak działają. Jeśli na drodze wagonika postawimy jakąś przeszkodę w postaci bloku, o na przykład tak, to wagonik nie będzie w stanie przez nią przejechać.
Ja nawet nie wnikam dlaczego, bo miejsce ma, ale niech mu będzie.
Nawet na siłę go nie przepchamy. I to samo w sobie jest już ultra dziwne, okej? Ale czym dalej w las, tym robi się jeszcze gorzej.
No jeśli ten sam blok postawimy jeszcze
bliżej torów, to jakimś cudem to nie będzie już żaden problem.
Żadnej blokady, normalnie przejeżdża, jakby wszystko było w porządku.
Mimo tego, że ten stone znajduje się na wprost drogi.
Spróbujcie tylko postawić jeden wyżej i to już będzie problem. Jest problem, nie ma problemu.
I teraz to jedynie my możemy mieć problem do Minecrafta, że jest bez sensu. A i tak będzie robić się tylko gorzej. Jeśli spojrzymy sobie do ekwipunku, to niektóre itemy mają w swojej nazwie blok.
Blok żelaza, blok miedzi, blok diamentów, blok ko... Dobra, koper akurat nie ma nazwy blok.
Ale i tak trochę tego jest, okej? Co gdyby jednak istniał blok, który nie jest blokiem, ale ma w nazwie blok?
Chwilę, chwilę, co? Ja już mówiłem wam, że to jest Minecraft i tutaj wszystko jest możliwe?
No to oto moja nowa kolekcja bloków. Wszystko jest normalne, ale do czasu. Tak, ta konkretna płyta to też jest blok.
Nie wierzycie, to zapraszam bardzo serdecznie do E Q.
Wpisujemy blok po angielsku, no i co?
Blok, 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 blok i płyta!
A to dlatego, że nazwa tej płyty to bloki, ale wychodzi na to, że ona też jest blokiem! Jeśli więc ktoś kiedyś zapyta was, ile jest bloków w Minecrafcie, to nie zapomnijcie o tym jednym! Z innych ważnych rzeczy, o których warto byłoby pamiętać, chciałbym przypomnieć o czymś bardzo ważnym użytkownikom elitry.
Fajerwerki w Minecrafcie to przyjaciel elitry, nie?
Nie da się temu zaprzeczyć! No jednak jeśli w jakiejś starej, zapomnianej skrzynce znajdziecie trochę fajerwerek z efektami, są dwie opcje, możecie albo zrobić wielkie fajerwerkowe show, polecam, to dobry pomysł, albo możecie pomyśleć, że w końcu fajerwerki to fajerwerki i spróbować polecieć gdzieś elytrą. Ta to powodzenia! Fajerwerki z efektami i elytra to najgorsze połączenie, jakie istnieje! Bo owszem, polecicie, ale jakim kosztem? One normalnie w powietrzu wybuchają! Ale nie gdzieś nad wami, tylko wprost w was! I jak to się skończy, przekonałem się na własnej skórze. Polecam więc to zapamiętać!
A o reszcie rzeczy z tego odcinka lepiej zapomnieć,
aby nie ryć sobie jeszcze bardziej bani! Widzimy się jutro w kolejnym odcinku, dobranoc, siema! Wow, a przed sobą masz właśnie teraz epicki film! W tym przekonałem się, czy krwawa Alex naprawdę istnieje! Chcesz się przekonać, to klikaj koniecznie i sprawdź to sam!